Dzień dobry, jest piątek, 21 stycznia, minęła godzina 14. Marcin Mańka, zapraszam do Studia Lotto. Dziś Dzień Babci, proszę pamiętać o życzeniach i prezentach. To mogą być na przykład zdrapki. Ich wybór jest naprawdę spory, a co najważniejsze, można w nich drapnąć duże pieniądze. Między innymi w tym miesiącu w zdrapce Zielona Kasa trafiło się 200 tysięcy złotych, a w zdrapce Elektryzujący Cash aż ćwierć miliona złotych. W sumie w tym roku dzięki zdrapkom wypłaciliśmy już ponad 55 milionów złotych. Po zdrapki zapraszam do punktów Lotto, a teraz pora rozpocząć popołudniowe losowania. Do jutra, grając w Multi Multi na 8 liczb, można wygrać o połowę więcej w tej samej cenie zakładu, czyli zamiast 22 tysięcy złotych 33 tysiące, a grając z plusem zamiast 130 tysięcy aż 195 tysięcy złotych. Zachęcam do gry, a już teraz zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 38, 44, 31, 29, 9, 3, 41, 77, 80, 35, 47, 69, 11, 32, 53, 12, 75, 71, 16, 39. Liczba 39 jest plusem.
Miło mi poinformować, że we wczorajszym losowaniu Lotto w Strzyżowie padła wygrana warta ponad 5 milionów złotych. Serdecznie gratuluję. Kolejne losowania już jutro, a teraz pula na wygrane pierwszego stopnia wyniesie gwarantowane 2 miliony złotych. Życzę Państwu celnych typowań i trzymam kciuki za kolejnego Lotto Milionera. Już prawie 430 graczy zdobyło dzięki kaskadzie ćwierć miliona złotych. Żeby wygrać takie pieniądze, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb znajdujących się na losie. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 5, 1, 6, 24, 14, 9, 10, 7, 17, 2, 12, 18. Tylko do godziny 19 można zawierać zakłady na dzisiejsze losowanie Eurojackpot. Warto zagrać, bo teraz do wygrania jest 215 milionów złotych. W Eurojackpot gra się naprawdę prosto. Wystarczy wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 z 10. Trzymam kciuki za celne typowanie i życzę wysokich wygranych. W zdrapkach do zdobycia są wygrane po kilka złotych, ale też nawet po 2 miliony złotych. Od wczoraj w punktach sprzedaży Lotto pojawiła się nowa edycja zdrapki Ekstra Pensja. W tej zdrapce gracz otrzymuje 100 tysięcy złotych od razu, a 3 tysiące złotych będzie otrzymywał co miesiąc przez 3 lata. W tej edycji zdrapki czeka na Państwa 10 takich wygranych po 208 tysięcy złotych, jak również wiele innych wygranych niższych stopni. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 34 miliony złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto.pl. Za chwilę podam pierwszy dziś wylosowany numer Superszansy. Najpierw jednak przypomnę wyniki losowań Multi Multi oraz Kaskady. Zacznę od Multi Multi. 38, 44, 31, 29, 9, 3, 41, 77, 80, 35, 47, 69, 11, 32, 53, 12, 75, 71, 16, 39. Liczba 39 jest plusem.
W kaskadzie do wygrania było 250 tysięcy złotych. Żeby zdobyć tę wygraną, trzeba było mieć szczęście w losowaniu takich 12 liczb. 5, 1, 6, 24, 14, 9, 10, 7, 17, 2, 12, 18. Na kuponach wybranych gier Lotto znajduje się numer superszansy. Tworzy go 7 cyfr z zakresu od 0 do 9. Kto go aktywuje i trafi wszystkie cyfry, wygra 2 miliony złotych, a kto trafi 6 cyfr, wygra 100 tysięcy złotych. W pierwszym dziś losowaniu superszansy padły następujące cyfry. 2, 3, 7, 6, 2, 9, 4. Gratuluję zwycięzcom. Kolejny numer poznamy w wieczornym studiu Lotto. Zdrapki można kupić w punktach Lotto, natomiast w większość gier Lotto można grać też przez internet na lotto.pl lub w aplikacji mobilnej. Warto powiedzieć o tym swoim babciom i pomóc im założyć internetowe konto gracza. Dzięki temu będą mogły grać o każdej porze i to bez wychodzenia z domu. Nasze spotkanie dobiega końca, ale już zapraszam na wieczorne losowania, które poprowadzę. Rozpoczną się o godzinie 21:50, a będzie można je oglądać m.in. na antenie TVP3. Dziękuję i do zobaczenia.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, dajesz bliskim jeszcze więcej siebie, otwierasz się na nieznane i możesz zmieniać świat. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 215 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.